Bardzo serdecznie i zapraszam na wernisaż malarstwa i grafiki Opolanina pana Cezarego Marka pod tytułem Bo u nas musisz docenić się sam. Wspaniały tytuł. Oddaję głos autorowi, najlepiej nam opowie o sobie, o swoich pracach i o tym, co dzisiaj będzie tutaj przedstawiał. Dziękuję. Proszę, Cezary.
Też dziękuję za wprowadzenie, aczkolwiek bardzo takie króciutkie i skromne, ale nie ma problemu. Tutaj jakby przyjmuję pałeczkę i myślę, że tutaj w miarę sensownie poradzę sobie dalej sam. Więc y, ja nazywam się Cezary Marek. Cezary to imię, Marek to nazwisko, ale jak ktoś mi powie odwrotnie, to się nie obrażę, bo to są jakby dwa imiona, czyli można powiedzieć, że jestem człowiek bez nazwiska, ujmując sprawę w cudzysłowie. Mm. Więc dzisiejszy wernisaż, jest to wernisaż, jak Państwo widzą tutaj, prawda, malarstwa i grafiki, nie chcę być inaczej. Ech. W sumie tak słowem wstępnym powinien powiedzieć parę słów o sobie, prawda? Otworzyć wernisaż, zrobić poczęstunek i już mamy, jak powiedzieć, sprawę zamkniętą według tradycyjnego scenariusza wernisażu. No u mnie na wernisażach jest troszeczkę inaczej, dlatego że wernisaże u mnie są bardziej takim y, spotkaniem autorskim z autorem, no, masło maślane, inaczej, spotkaniem autorskim z artystą, o, lepiej brzmi bardziej poprawnie, prawda? <laughs> Na którym mm, poprzez wspólne gry i zabawy artysta, czyli ja, wprowadza w świat swojej sztuki. O, zabawa o tyle, myślę, jest atrakcyjna, że w wyniku tutaj tych konkursów, które się odbędą i Państwo zechcą wziąć udział, będzie można wygrać jakąś moją pracę. Więc myślę, że to jest jakiś przyczynek do wspólnej zabawy, element taki to uatrakcyjniający. Całość jeszcze dodatkowo okraszam piosenkami własnego autorstwa i własnym wykonaniem na gitarę akustyczną, tutaj to stoi, no, no i na mój skromny wokal. I tak mniej więcej to u mnie wygląda. Tak jeszcze coś na mój temat, nie? No jestem po Akademii Sztuk Pięknych po Wrocławiu. No, dosyć dawno ją skończyłem. W tym roku obchodzę piętnastą rocznicę swojej działalności twórczej i ta wystawa jest takim jakby zwieńczeniem wystaw, które zorganizowałem w tym roku w ramach obchodu piętnastolecia mojej działalności twórczej. O. I tak, yy, oprócz malarstwa i grafiki zajmuję się jeszcze rysunkiem satyrycznym, no i też troszeczkę fotografią, ale główny mój konik to jest moje malarstwo. Yy, więc w związku z tym jeszcze yy, tutaj, że się zbliżają święta, więc taki trochę już można powiedzieć, że moja wystawa taki troszeczkę paraświąteczny, bo nie sensu stricto świąteczny charakter, co widać, podejrzewam po mnie, prawda? No i oczywiście mam coś w postaci wernisażowego opłatka.
No jest on taki duży, więc myślę, że dla nas wszystkich go tutaj sporo starczy. Że pruszy śnieg, pruszy śnieg. Tak. O, proszę bardzo. Proszę tak rozdawać, bardzo proszę rozdawać. Tu są pisaczki i napisać swoją emocję w związku z dzisiejszym wydarzeniem, z dzisiejszym wernisażem. Jest sposób, prawda? Zezwolenia się. Przyczynek do wspólnych dzisiaj właśnie. Ktoś tutaj będzie miał taką bardzo małą emocję. Czy ktoś nie dostał? Dobrze. Ekstremalne. Czyli tu mamy jakby, widzę, cały przekrój, cały przekrój. Dobrze. Poproszę asystentkę o, o odłożenie tej magicznej piły i myślę, że w tym naszym wspólnym akcie, który teraz yy, dialogu polegającego na symbolicznym złożeniu swojej emocji, yy, możemy przejść do dalszej części naszego yy, wernisażu. Stłoczone życie gdzieś w blokach miasta, betonu piętnem płyt naznaczone, dziurawych ulic nie cierpią auta, autostrad bardzo tak spragnione, ze ścian tynki się wykruszają, bloków nagość odsłaniają. Mistrzowie sprayu z pobliskiej dzielnicy szarości bloków nie poddają nigdy się. Na ścianach domu z betonu płyty tworzą w trasie cud grafiki, magiczne wizje sny. Zamknięte w metrze, sześciennym czyjeś, zwyczajne ludzkie Miejskie życie w wysokim bloku wielopiętrowym, z betonu wielkiej, ciężkiej płycie, mistrzowie sprayu z pobliskiej dzielnicy szarości bloków nie poddają nigdy się. Na ścianach domów z betonu płyty rodzą się cud graffiti, magiczne wizje swe. Pogromcy nudnych, szarszałych ulic wyciągają znów swoją tajną broń. Adrenalina im wzrastać zaczyna, gdy poczują sprayu tą magiczną woń. Miłośnicy ulicznych skwerów, ławek i murków spod okien bloków, ławek i murków spod okien bloków, spod okien bloków. Chcą uciec przed życiem bez celu, świat używek, świat hip-hopu, świat używek, świat hip-hopu, świat hip-hopu. Noszą swoje cool super stroje w stylu modnym, stylu sportowym, w stylu modnym, stylu sportowym, stylu sportowym. Z codzienną nudą prowadzą swoje, zadają pracę swym dzielnicowym, zadają pracę swym dzielnicowym. Mistrzowie sprayu.